W klubie osiedlowym Raszyn w ferie panował spory gwar. Na dwa tygodnie opanowały go dzieci. To już tradycja, że w klubie podczas ferii organizowane są dla nich darmowe zajęcia.
Od jedenastu lat zapraszamy najmłodszych mieszkańców osiedla Raszyn po to, aby zwalczać nudę, po to, aby nie siedzieli samotnie w domu i zapraszamy ich tutaj do nas, do klubu. Program zawsze obejmuje część zabawową, ale także część warsztatową. Stąd też zawsze w samo południe są warsztaty przygotowane przez naszych instruktorów. My mamy też możliwość zachęcenia do tego, aby dzieci w okresie szkolnym tutaj do nas na zajęcia przychodziły. No ale głównym celem jest to, żeby się jednak integrowały tutaj, a także czegoś przy okazji nauczyły.
Wiem, że są osoby, które nie lubią rysować postaci. Więc w tej pracy nie musi być, nie muszą być postacie, mogą być różnej wielkości budynki. Może być to kompozycja tylko i wyłącznie składająca się z różnej wielkości i kolorowych budynków, tak?
W czasie zajęć plastycznych dzieci w klubie mogły nauczyć się różnych technik rysunku.
Różne techniki dzieci mają okazję poznać. Tym razem akurat są technika mieszana, pastel olejna z suchą przy projektowaniu ołówkiem. I chodzi o to, żeby dzieci poznały możliwości suchych pasteli i olejnych. Jakie, jaką daje możliwość pastel olejna, czyli rozcieranie, jaką daje możliwość pastel sucha też, inny, inny sposób po prostu rozcierania i jakby łączenie tych dwóch technik daje bardzo ciekawy efekt. I tego właśnie chciałam właśnie dzieci nauczyć, bo często w szkole na plastyce no potem nie wiedzą, jak sobie poradzić z tymi kredkami i troszeczkę pracują intuicyjnie. To też jest dobre, ale lepiej jakby wytłumaczyć im, na czym polega ta technika. Jakby co pół roku jest inna technika i dzieci mają okazję później jakby w dłuższej perspektywie czasu już lepiej pracować. A tak się składa, że część dzieci jest tych samych i więc one po prostu patrzą, uczą się i nabywają nowych umiejętności. Weź sobie turkusowy kolor, weź sobie niebieski do tej zieleni i połącz to w ciekawe tło.
Techniki plastyczne dzieci mogły wypróbować, tworząc w zadanym temacie.
Zobaczcie.
Starajcie się nie robić tylko i wyłącznie bloków, tak? Mogą być bloki oczywiście, ale dobrze by było pokazać różne wielkości budynków, różne rodzaje dachów. Postarać się, żeby ta architektura była bardziej taka fantazyjna, taka bardziej właśnie z waszej wyobraźni, tak? Żeby nie była taka sztywna tylko i wyłącznie.
Dzieci miały narysować fantastyczne miasto.
Moje miasto ma, y, po, jest pod tytułem Miasto SpongeBoba Kanciastoporty. Y, tu mieszka Patryk, tu mieszka Skalmar, który nienawidzi tego mm, SpongeBoba. SpongeBob go lubi i Patryka.
Motywem jest bardziej, jak się wspomnę, jak się to mówi po polsku, taka bardziej przyjęcie tego, że każdy może być inny. No. Że tutaj mogą mieszkać różni ludzie. I bieli, i czarni, i zieloni, nawet niebiescy, mi tam bez różnicy.
Zajęcia w klubie na Raszynie cieszyły się sporą frekwencją, bo tu nie ma nudy, a w ferie jest jej ryzyko, kiedy pogoda za oknem aktywności nie sprzyja.
Z jednej strony to, że nie ma śniegu, to najprawdopodobniej też powoduje, że jednak dzieci chętniej tutaj przychodzą, a nie idą na sanki. Gdyby ten śnieg był, myślę, że też wszystkim by nam zależało na tym, żeby jednak aktywnie na świeżym powietrzu spędzały czas. Jeżeli chodzi o program naszych ferii, codziennie są jakieś warsztaty. Staram się tak zawsze przygotować, żeby te warsztaty były na przemian, raz ruchowe, raz bardziej stacjonarne. Stąd też mieliśmy zabawy integracyjne, zabawy cyrkowe, mieliśmy zabawy teatralne, warsztaty teatralne, zabawy z językiem angielskim.
Miejmy nadzieję, że czas aktywnej zabawy w klubie Raszyn dał dzieciom nową energię na kolejny semestr nauki.